I jesteśmy na wizji i na fonii. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witamy, cześć.
Kino domowe w czasach zarazy. Trzeba sobie jakoś radzić, nie możemy się spotkać twarzą w twarz, w sensie osobiście, bo twarzą w twarz jesteśmy, bo ja widzę ciebie, Kuba, na ekranie, ty mnie też tam na jakimś, ty mnie też na jakimś wyświetlaczu i co? I w związku z faktem, że mamy więcej czasu teoretycznie na oglądanie filmów i seriali, to nadrabiamy wszystko, co jest do oglądania na wszelkich platformach i pogadamy sobie o serialu The Boys, który widzieliśmy obaj.
Tak, chyba było to jedno z takich większych serialowych pozytywnych zaskoczeń. Możemy już uprzedzić naszą opinię, ale takich pozytywnych zaskoczeń serialowych czasu pandemii.
Tak, zdecydowanie. Serial jest dostępny na platformie Amazon. Jeśli sobie od razu myślicie, kurczę, kolejna platforma, bo już mam Netflixa, mam HBO, to od razu taka szybka podpowiedź. Jeśli macie telefon w Playu, to przez pół roku z okazji koronawirusa możecie sobie Amazona odpalić totalnie za darmo. A jeśli zapomnicie o tym, to wam będzie kasowało bezpośrednio z telefonu, z rachunku, a jeśli ktoś z was nie ma telefonu w sieci Play, bo taką nie możemy za bardzo im krypciochy robić, to pamiętajcie, że ktoś z waszych znajomych może ma, a konto można dzielić na pewno na dwa urządzenia, a może chyba nawet na trzy.
Nie, pieniędzy za to nie dostaliśmy, ale piękna reklama, brawo.
No, takie mała podpowiedź. Także do rzeczy, Kuba, serial The Boys, serial o superbohaterach, ale nie tak do końca, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, co serwuje nam Marvel, do tego, co daje nam DC i to już gdzieś tak między sobą się różni, a tutaj mamy zupełnie, zupełnie inne spojrzenie na superbohaterów, którzy są super, no chyba tylko z nazwy tak naprawdę.
No, jak ktoś śledzi uważnie nasz kanał, to wie, że moje podejście do superbohaterskich filmów jest zdecydowanie bardziej chłodne niż twoje. Ja jestem na pewno fanem i komiksu, i potem filmu Zacka Snydera Strażnicy, którzy pokazują superbohaterów w takim innym, bardziej ludzkim i mrocznym ujęciu. I chyba serialowi Boys jest bliżej do tego uniwersum niż do MCU czy nawet DC. Więc dla mnie to był zdecydowany plus.
Mhm. No i to też jest na podstawie komiksu, jakby nie było. Ja przyznaję się bez bicia, ja nie jestem takim maniakiem komiksowym i ja w ogóle nie miałem świadomości, że istnieje taki komiks jak The Boys. Nie wiem, ty znałeś wcześniej, miałeś okazję czytać?
Znałem, bo znam tego autora Gartha Ennisa, ale nie miałem okazji czytać, a czy jestem maniakiem komiksów, faktycznie to za mną widać całą kolekcję Strażników. Nieprzypadkowo oczywiście.
No tam w ogóle kolekcja zacna, bo widzę i trochę filmów, widzę, że tam jest Maska z piątku 13, Ukulele, Pulp Fiction, no co tam jeszcze, Gwiazda Śmierci, która mi się bardzo podobała i kiedyś cię muszę zakosić.
No, pożyczę ci, bo to jest łamigłówka, która nie jest łatwa do przejścia. Trzeba poświęcić. Teraz jest dobry czas w pandemii, żeby o takich rzeczach innych skupić, ale wróćmy do serialu, do Boys.
Tak. Tak jest, do serialu, bo przekazać będziemy mogli dopiero po koronawirusie, jak będziemy się w końcu mogli zobaczyć. The Boys sprawdza się świetnie jako serial i przede wszystkim to, o czym była wcześniej już mowa, niekonwencjonalne podejście do superbohaterów, bo ci superbohaterowie, których mamy tutaj w filmie, są wredni, wyrachowani, niemili, cyniczni i grają tylko na to, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy dla firmy, którą reprezentują.
Po prostu są bardzo ludzcy. Jak już przestaną superbohaterzyć i ratować ludzi, to stają się tak naprawdę takimi samymi ludźmi ze wszystkimi wadami i przywarami jak my. No to był chyba tak naprawdę najciekawszy element tego serialu. To było nie te wszystkie superbohaterskie akcje, których nie ma za wiele, to trzeba od razu przyznać. Dopiero kiedy gasną światła, blask reflektorów znika, pokazują swoją prawdziwą twarz.
Tak, no i co ciekawe, jest to świetnie zagrane ze strony tych wszystkich ludzi, którzy wcielają się w superbohaterów. Szczególnie pan, który gra Ojczyznosława.
To jest.
Strasznie nie mogłem strawić tej nazwy Ojczyznosław, ale z drugiej strony, znaczy tego imienia, ale z drugiej strony jak sobie próbowałem przetłumaczyć Homelander jakoś na nasze, to nie wychodziło mi z tego nic sensownego, także doceniam tutaj kunszt tych ludzi, którzy to tłumaczyli, chociaż no, nie brzmi to.
Doceniam podwójnie, bo naprawdę zrobili kawał dobrej roboty. Przetłumaczyć nazwy superbohaterów na polski, żeby to nie przyprawiało o ból głowy albo zażenowanie, to był naprawdę wielki wyczyn. I Ojczyznosław, Gwiezdna, Głęboki czy Pośpieszny brzmią naprawdę bardzo dobrze w konwencji tego serialu, nawet lepiej niż Homelander, Star czy A-Train. Więc tutaj brawa dla tłumaczy, naprawdę to
A żeby było weselej, to aktor, który gra Ojczyznosława, ma nazwisko Star.
jest.
Także to jest taka ciekawostka. Na imię ma Antony, nazwisko Star tylko przez 2R. Także, no, także mu pasuje też do tych gwiazdek, które ma na pelerynie. Ale przede wszystkim czym ten serial nas kupuje? No, tym, że jest tam mnóstwo czarnego humoru, jest ciekawa akcja. Ten serial nie nadaje się dla młodzieży, od razu trzeba o tym powiedzieć, bo przed każdym odcinkiem jest bardzo dużo znaków ostrzegawczych, które mówią o tym, że będzie przemoc, że będzie seks, wszelkiego rodzaju golizna, obcinanie kończyn, wulgaryzmy i tego jest naprawdę dużo. To jest bardzo krwawy serial.
Prawda. Wszystko to możemy oglądać w wielkim przybliżeniu.
Tak. Ale to też cała akcja jest bardzo ciekawie poprowadzona i tutaj duże brawa i zasługi dla scenarzystów, bo wśród scenarzystów i to głównych jest Evan Goldberg, którego znamy z takich filmów, które obaj lubimy, jak Super Samiec, Sausage Party, to już jest koniec, czy w ogóle wszystkich tych zwariowanych filmów, gdzie występują Franco, Rogen i cała ta ekipa, która zawsze trzyma się razem.
No tak. Bardzo lubimy te filmy, bardzo lubimy tych aktorów i ten humor czuć też w serialu Boys.
Zdecydowanie, zdecydowanie. No i zadbali też o to, żeby poza humorem no, wszystkiego znalazło się po trochu, bo mamy tutaj też trochę dramatyzmu, mamy też świetny wątek sensacyjny i bardzo ciekawy drugi plan, bo mówiliśmy tutaj o tych bohaterach z pierwszego planu, ale na drugim planie jest między innymi Simon Pegg, który jest rewelacyjny, i Elizabeth Shue.
Tak jest. I dzieciak z szóstego zmysłu, wyrośnięty i spasiony.
Tak, tak. On jest Haley Joel Osment, tak? Tak się nazywał. No, trochę się zmienił, ale gra też, można powiedzieć, taką karykaturę chyba samego siebie, bo on gra tutaj superbohatera, który zasłynął jako dziecko mające supermoce i później słuch po nim przepadł. Także no, gra samego siebie trochę.
Bardzo fajny, bardzo fajny smaczek. A może powiedzmy trochę o samych Boys. To nie tyle o Boys, co o samej Wielkiej Siódemce, czyli o tej Lidze Sprawiedliwości w wydaniu serialu Boys. Kogo my tam mamy? Mamy tam Ojczyznosława, o którym wspomnieliśmy. To jest takie połączenie Supermana z Kapitanem Ameryką. Mamy Gwiezdną, która jest nowym bohaterem, nowym dodatkiem do ekipy i trudno chyba znaleźć takie odniesienie w superbohaterskim świecie do niej. Jest Pospieszny, no to jest ewidentnie Flash. Głęboki to Aquaman. Kogo jeszcze warto wymienić?
Tam jest też Mroczny Cień i też nie wiem, czy do któregoś z tych takich superbohaterów można go odnieść, chociaż ty tutaj bardziej się orientujesz.
Bliżej mu do Rorschacha, choć w tym sezonie prawie w ogóle go nie poznaliśmy. Chyba fabuła skupia się przede wszystkim na tej czwórce. Jeszcze trzeba wspomnieć Czułą Królową, czyli taką Wonder Woman w tej ekipie.
No jeszcze jest Przezroczysty, który też ma tutaj swój epizod, w sumie <laughs> można powiedzieć, ale nie zdradzajmy zbyt, zbyt wiele z fabuły.
No a co z The Boys? Kogo mamy w tej ekipie? Na pewno na wielkie brawa zasługuje Karl Urban, którego znamy chociażby z Władcy Pierścieni czy ze Star Treka nowego. Jego Billy Rzeźnik to jest chyba moim zdaniem najlepsza postać w całym serialu.
Ja też od razu zakochałem się w tej postaci, chociaż jest to facet, ale tak mentalnie go polubiłem. Jego poczucie humoru, to jak wygląda. Ja na początek miałem straszny problem, żeby go w ogóle włożyć do jakiejś szufladki, bo ja mówię, znam tą twarz, tylko nie mogę skojarzyć, ale później od razu sobie kliknąłem, wiadomo, w Google i w Filmweba, sprawdziłem, że to jest właśnie Karl Urban i potem od razu wszystkie lampki mi się pozapalały.
Bardzo podobnie.
On jest fenomenalny, a to ile razy przeklina, używając wszelkiego rodzaju waginalnych skojarzeń w odniesieniu do facetów i innych osób, to jest jakiś fenomen i tym też mnie ujął.
Jest.
No dobrze, a wracając do samej fabuły. Mamy Wielką Siódemkę, czyli naszych superbohaterów, którzy jak się okazuje i mamy okazję oglądać, nie są wcale tacy super. I mamy The Boys, czyli ekipę, która szczerze ich nienawidzi i za wszelką cenę chce obnażyć ich tą superbohaterską ściemę, no a w niektórych momentach posunąć się nawet krok dalej.
No tak, bo ci superbohaterowie strasznie panoszą się po mieście, oni sobie pozwalają na wszelkiego rodzaju rozwałki, a to jest wszystko przykrywane przez firmę, w której pracują, czyli firmę Vought. I to też jest bardzo fajne zagranie, bo ten serial bardzo mocno obnaża to, jak działają wielkie korporacje na świecie. To jest niesamowite właśnie, ile jest gdzieś właśnie osób decyzyjnych, jak jest budowany wizerunek, jak to wszystko jest sztucznie napompowane, obudowane, a tak naprawdę w środku nie ma nic. I to jest w tym piękne.
Jest to też pastisz takiego celebryckiego życia, takiej pustki intelektualnej, która kryje się za wymyślonymi gwiazdami social mediów. I powiem szczerze, jak oglądałem ten serial, to miałem bardzo dobre odniesienia do wspomnianych wcześniej Strażników. Strażnicy to komiks, który powstał w latach 80. Jest on mocno osadzony politycznie w czasach zmierzchu zimnej wojny. A The Boys to są tacy strażnicy naszych czasów. Oni poruszają tematy, które są teraz aktualne i też obnażają i pokazują prawdziwą twarz społeczeństwa, która no nie jest piękna na pewno, to trzeba przyznać.
Dlatego jeżeli lubicie superbohaterów, ale chcielibyście na nich spojrzeć z przymrużeniem oka albo z zupełnie innej strony, a do tego lubicie przerysowany czarny humor, groteskowe podejście do przemocy oraz jeszcze wiele innych smaczków, o których tutaj wspomnieliśmy, to zdecydowanie polecamy The Boys, bo jest to serial dostępny na Amazonie, można zobaczyć. No i niedługo, za czas jakiś, będzie pewnie też drugi sezon.
Bardzo czekam na drugi sezon, a jak będziecie mieli okazję i namówiliśmy Was, żeby sięgnąć po The Boys, to koniecznie podzielcie się wrażeniami, napiszcie, który z superbohaterów, który członek Wielkiej Siódemki był Waszym ulubionym i dlaczego.
To wszystko na dziś, a w zasadzie na to spotkanie, bo na pewno jeszcze się połączymy kilka razy, żeby porozmawiać o czymś, co zobaczyliśmy razem. Może następnym razem nie będziemy tak zgodni, bo tutaj akurat widzę, że obaj jesteśmy bardzo za tym serialem.
Tak jest. Na pewno wybierzemy coś, gdzie się lekko pokłócimy, to zawsze jest ciekawsze.
Tak jest. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.